Słowo Boże, spisane Boże Słowo w miejscu Ewangelia Jana, dwunasty rozdział. Ewangelia Jana, dwunasty rozdział, dwudziesty piąty do dwudziestego szóstego wersetu włącznie czytamy: Kto miłuje życie swoje, utraci je, a kto nienawidzi życia swego na tym świecie, zachowa je ku żywotowi wiecznemu. Jeśli kto chce mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. Jeśli kto mnie służy, uczci go Ojciec mój. Przed chwileczką było powiedziane, jak to Pan Jezus Chrystus wypracował sobie uczczenie Jego dzieła, wywyższenie. Brat Andrzej czytał: jeśli kto miłuje Boga, przykazań Jego przestrzega, przykazania Jego nie są uciążliwe, gdyż kieruje dzieckiem Bożym miłość Boża. Niegdyś, niegdyś w świątyni Bożej służyli kapłani, ale tylko nieliczni mieli możliwość przejścia za zasłonę do miejsca najświętszego i to tylko raz w roku. Kiedy Pan Jezus Chrystus dokonał dzieła odkupienia na krzyżu Golgoty, zasłona w świątyni rozdarła się na dwoje od góry aż do dołu. Pan Jezus powiedział: jeśli ktoś chce mi służyć, niech idzie za mną. Dziś kapłanami Boga żywego są dzieci Boże. Ciała nasze są świątynią Ducha Świętego, przeznaczone do służby Bożej. Jednakże w momencie, kiedy powołany do istnienia został Kościół Pana Jezusa Chrystusa, ludzie z różnych pobudek mieli też różne koncepcje na życie i na relacje między Bogiem a ludźmi. Powstał między innymi taki pogląd, który nosi nazwę do dziś dnia deizm. Jest to nurt, którego wyznawcy uważają, że Bóg stworzył świat. Owszem, dał początek światu, że jest konstruktorem świata, ale że nie ingeruje w świat.
Bóg stworzył świat i pozostawił go samemu sobie. Bóg nie ingeruje w świat, w to, co się dzieje na ziemi, to, co się dzieje na świecie, to, co się dzieje w życiu człowieka. Świat funkcjonuje sam sobie, chociaż Pan Bóg go stworzył w którymś momencie historii. Na spotkaniach z dziećmi wykazujemy całkowicie inną perspektywę, bowiem Pan Bóg różnymi i wieloma sposobami przemawiał do człowieka. Pan Bóg wielokrotnie naprawiał to, co człowiek zepsuł przez grzech. Pan Bóg jest nadal zainteresowany tym, co się dzieje na świecie, jest nadal zainteresowany tym, co się dzieje z tobą i jest zainteresowany i zaangażowany w twoje zbawienie. Jednakże obserwując, możemy zauważyć, możliwe, że się ze mną zgodzicie, możemy zauważyć, że współcześnie mamy do czynienia z deizmem wśród chrześcijan. Taki współczesny deizm, bym powiedział. Owszem, Pan Jezus Chrystus stworzył świat. Więcej, Pan Jezus Chrystus dokonał dzieła odkupienia, dokonał dzieła zbawienia, ale nic mu do mnie. To tak jak z tymi dziesięcioma trędowatymi, których Pan Jezus uzdrowił. Pan Jezus mnie uzdrowił, no i idę sobie dalej, nic mu do mnie dalej, tylko jeden wrócił, podziękował. I czy nie jest tak dzisiaj, umiłowani w Chrystusie, w okresie laodycejskim, w którym żyjemy? Tak, Pan Jezus Chrystus zmarł za mnie na krzyżu Golgoty, przelał swoją drogocenną krew za moje grzechy, ale nic mu do tego, jak ja żyję. Nic mu do tego, jakie ja życie prowadzę jako chrześcijanin. Nic mu do tego. Możemy spotkać się z deizmem wśród chrześcijan, czy nawet tak zwanych chrześcijan na porządku dziennym. W życiu religijnym, ale myślę, że jest to obecne w każdej denominacji i wyznaniu, bo to zależy od osobistej relacji człowieka z Jezusem Chrystusem.
Pan Jezus Chrystus zmarł na krzyżu Golgoty, zbawił mnie, zmartwychwstał i tak dalej. Ale moje życie, moja sprawa, nic Bogu do tego. A Boże Słowo, ach, to było pisane dawno temu. Mamy dookoła pełno różnych innych objawień. Każdy tam sobie wybierze, co mu tam pasuje. Boga sprowadza się do roli towarzysza mojego życia. Ja i mój Bóg. Pan Jezus jest towarzyszem. Panie Jezu, błogosław mi. Panie Jezu, daj. Panie Jezu, prowadź mnie. Panie Jezu, chroń mnie, żeby mnie nie złapali, kiedy kradnę. Pan Jezus jest towarzyszem. Jednakże słyszymy niejednokrotnie w wypowiedziach chrześcijan, że Jezus jest Panem. Tam, gdzie jest Pan, tam jest i sługa. Pan Jezus powiedział, przeczytaliśmy, jeżeli kto chce mi służyć. Pan Jezus nie powiedział tutaj, jeżeli ktoś chce, żebym był jego towarzyszem. Pan Jezus powiedział, jeśli chce, kto chce mi służyć, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. Jeśli kto mnie służy, uczci go Ojciec mój. Dzisiaj chcielibyśmy przyjrzeć się aspektowi w relacji człowiek a Bóg, czy w relacji Bóg-człowiek, właśnie z aspekcji, w aspekcie spojrzenia jako Pan i sługa. Nie jest to w tonie współczesnej miłości Chrystusowej, aczkolwiek przyjrzymy się temu aspektowi. Pan Jezus Chrystus jako nasz wzór, jako nasz mistrz, przyszedł jako sługa. Pan Jezus przyszedł, aby służyć. I wiemy, że służył Ojcu i służył ludziom. Przyszedł, aby służyć i wypełnić wolę Ojca swego. Jest taki fragment w drugiej Księgi Mojżeszowej, który chciałbym, byśmy razem odczytali.
Druga Księga Mojżeszowa, dwudziesty pierwszy rozdział, od pierwszego wersetu. W, śpiew, w pieśniach śpiewamy, wśród ludzi wyznajemy: Jezus jest Panem! Ale rzadziej się słyszy, a ja Jego sługą. Rzadziej się to słyszy. Raczej koncentrujemy się na tym, kim Pan Jezus jest i to jest słuszne, ale przy tym możemy zapomnieć, kim my jesteśmy w relacji z naszym Panem, Zbawicielem Jezusem Chrystusem. Druga Księga Mojżeszowa, dwudziesty pierwszy rozdział, od pierwszego wersetu czytamy: A te są prawa, które im przedłożysz. Jeżeli kupisz niewolnika hebrajskiego, sześć lat służyć ci będzie, a siódmego wyjdzie na wolność bez okupu. Jeżeli sam przyszedł, odejdzie sam. A jeżeli był żonaty, i żona z nim odejdzie. Jeżeli jego pan dał mu żonę, a ona urodziła mu synów lub córki, żona i jej dzieci należeć będą do pana, a on odejdzie sam. Jeżeli niewolnik oświadczy wyraźnie: miłuję mojego pana, moją żonę i moje dzieci i nie chcę wyjść na wolność. Wtedy jego pan zaprowadzi go przed Boga, potem postawi go u drzwi albo u odrzwi i przekłuje mu pan jego ucho szydłem i będzie niewolnikiem jego na zawsze. Pan Bóg darowuje nam żony, mężów, dzieci, ale jako chrześcijanie mamy świadomość, że one, oni należą do Boga. Pytanie jest, co z tobą? Kim jesteś ty, kiedy doświadczysz, że dobrotliwy jest Pan? Bo zdaje się słyszeć nieraz, jak chrześcijanin mówi: Pan mój, Bóg mój. Wspomniany już wcześniej, Jezus jest moim Panem i ja i każdy z nas może to skonfrontować. Skoro Jezus jest moim Panem, to czy ja jestem Jego sługą? Czy może moje podejście do życia jest takie, że Pan Jezus mi towarzyszy w moim życiu?
Bo jako człowiek ja pozostawałem we wiążącej śmiercią niewoli grzechu. Nie wyzwoliłem się bez okupu. To Pan Jezus Chrystus zapłacił okup za moją wolność. Nie ja ją wypracowałem. Ja Bogu w tym nie pomogłem. To On zapłacił pełny okup za moje życie. Lecz kiedy zostałem zbawiony z łaski przez wiarę, doświadczyłem wolności. Prawdziwej wolności, którą przynosi Jezus Chrystus. I o tym mówi Psalm trzydzieści cztery dziewięć. Skosztujcie i zobaczcie, że dobrotliwy jest Pan. Błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia. Dziesięciu trędowatych, każdy z nich doświadczył dobro-, dobrotliwości Bożej. Każdy z nich doświadczył uzdrowienia. Oni, większość z nich zobaczyła, doświadczyła i poszła. Wróćmy do Ewangelii Jana, tym razem szóstego rozdziału. Wielu odeszło. Kiedy Pan Jezus Chrystus uzdrawiał wielu ludzi, wielu uznało, że już nie potrzebuje Pana Jezusa do dalszego życia. Bo osiągnęli swój cel. Chcieli być zdrowi. No i Pan Jezus ich uzdrowił. I uznali, że dalej, w dalszym swoim życiu Pana Jezusa nie potrzebują. I czy dzisiaj we współczesnym chrześcijaństwie nie możemy dopatrzeć się pewnego podobieństwa? Że Pan Jezus Chrystus uwalnia człowieka. Człowiek słyszy Ewangelię, o fajnie, Pan Jezus mnie kocha, Pan Jezus za mnie zmarł, Pan Jezus zmartwychwstał. Ej, skoro tak, no to już go nie potrzebuję do dalszego życia. Skoro On już to zrobił, to po co mi on dalej? Czasem się przyda jako towarzysz mojego życia, kiedy mnie coś tam spotka. Ewangelia Jana, szósty rozdział, od sześćdziesiątego siódmego wersetu, Pan Jezus mówi do swoich uczniów. Ewangelia Jana, szósty rozdział, sześćdziesiąty siódmy werset. Wtedy Jezus rzekł do dwunastu, czy i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr, Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. A myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego.
Czy poznałeś Boga? Czy poznałeś Pana Jezusa Chrystusa jako Syna Bożego, który jest tym, który, który przyszedł, aby wyzwolić cię z niewoli grzechu? I Pan Jezus pyta ciebie, chcesz odejść? Wtedy każdy z nas w konfrontacji z tym pytaniem może odpowiedzieć jak Piotr. A do kogo pójdziemy, Panie? To Ty jesteś drogą, prawdą, życiem. Dokąd, do kogo pójdziemy? Gdzie pójdziemy? A jeżeli pójdziemy, to gdzie bez Ciebie zajdziemy? Wielu chętnie powtarza za apostołem Pawłem. I teraz, żeby nie było, że mówię o kimś tam daleko, to ja też. Czasem chętnie lubię to powtórzyć. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. List Pawła do Galacjan dwa dwadzieścia. Czy nie, niechętnie te słowa wypowiadamy? Nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. W... Więc zobaczmy, jak apostoł Paweł przedstawia się w listach, które dano mu było przez Ducha Świętego napisać. List do Tytusa jeden jeden. Paweł, sługa Boży, apostoł Jezusa Chrystusa w służbie wiary wybranych Bożych i w służbie poznania prawdy, która jest zgodna z pobożnością. W jednym wersecie. A Paweł akcentuje tutaj służbę i tego, kim jest, że jest sługą. Rzymian jeden jeden. Rzymian jeden jeden. Paweł, sługa Jezusa Chrystusa, powołany na apostoła, wyznaczony do zwiastowania Ewangelii Bożej. List do Filipian jeden jeden. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie, którzy są w Filipi wraz z biskupami i diakonami. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Kolosan, czwarty rozdział.
Apostoł Paweł nie pisze już tutaj o sobie samym, lecz o swoim towarzyszu. List do Kolosan cztery dwanaście. Pozdrawia was Epafras, który pochodzi spośród was, sługa Chrystusa Jezusa, który nieustannie toczy za was bój w modlitwach, abyście byli doskonali i trwali we wszystkim, co jest wolą Bożą. Podobnie pisał o sobie Piotr. Podobnie pisał o sobie Juda. Co mówisz o sobie ty? Paweł, towarzysz, przyjaciel Pana Jezusa Chrystusa, święty, wybrany. Czy Paweł, sługa Jezusa Chrystusa, powołany do konkretnego zadania przez Pana swego? Przecież Jezus jest moim Panem. Jezus jest królem mojego życia. Nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. Chrystus, który przyszedł jako sługa. Sługa, dulos, oznacza niewolnika. Czy w momencie swojego nowonarodzenia, w momencie kształtowania w tobie charakteru Jezusa Chrystusa pozwoliłeś sobie przekuć ucho? Pan Jezus przyniósł ci wolność, wolność, ale ty kochasz Pana swego, wiesz, kim jest. Do kogo pójdziesz innego? Więc decydujesz się zostać u swojego Pana na zawsze. Pozwoliłeś przekuć sobie ucho? Nie mówię teraz o, wiecie, przekuwaniu, że nie będę teraz tutaj gwoździem przekuwał wam uszło. Nie, nie o tym mówię. Chodzi mi o twoje poddanie się, o twoje oddanie się Jezusowi Chrystusowi jako sługa. Pierwszy list Pawła do Koryntian, czwarty rozdział, od pierwszego do drugiego wersetu. Przeczytajmy. Tak niechaj każdy myśli o nas jako o sługach Chrystusowych i o szafarzach tajemnic Bożych. A od szafarzy tego się właśnie wymaga, żeby każdy okazał się wierny.
Czy chcesz, aby twój brat, twoja siostra myślała o tobie, czy myślał o tobie jako o słudze Chrystusowej? Ja myśleć to każdy sobie coś tam może. Pytanie, kim jesteś? Czy jesteś sługą swojego Pana? Czy tylko Pan Jezus Chrystus jest towarzyszem twojego życia? To nie jest, wiecie, o tym się mówi, może wydawać się proste, ale to nie jest takie proste. Bo to dotyczy naszego osobistego podejścia do dzieła osoby Pana Jezusa Chrystusa w naszym życiu, o naszej relacji z Nim. Czy faktycznie poddałem się całkowicie, oddałem się Jezusowi Chrystusowi jako sługa, jako sługa swojego Pana? Bo sługa wykonuje dzieło swojego Pana, nie swoje. Sługa jest całkowicie poddany woli swojego Pana. Ma tyle, ile Pan jego mu da. Sługa wykonuje dzieło swojego Pana, a Pan nie pyta, czy ty dzisiaj masz ochotę, czy nie. To ma być zrobione. Czy Abraham planował opuścić swoje rodzinne miasto? Czy planował, że pójdzie w nieznane? Czy planował, że będzie musiał ofiarować swojego jedynego syna? To był jego plan na życie? To trzeba mu przyznać kreatywność. Czy Dawid planował, że zostanie królem? No, może sobie o tym marzył, kto wie. Ale on nie miał perspektyw na króla, on był najmłodszy z synów Jessego. Czy on planował? Może marzył, ale czy planował, że zostanie królem? A czy planował, że będzie miał tyle kłopotów z rodziną? <laughs> Kto dla siebie planuje takie rzeczy? Że będzie miał kłopoty ze swoją rodziną? Bliższą, dalszą. Kto to planuje? A czy Józef planował, że stanie się niewolnikiem? Czy przeszło mu przez myśl, że jego bracia sprzedadzą go do niewoli? Jeszcze lepiej. Józef, czy on planował, że zostanie drugi po faraonie? Czy Job planował, że w obliczu takich trudności jego własna żona mu jeszcze będzie namawiała, żeby złorzeczył Bogu? Jedyne oparcie, jakie miał w tamtym momencie. Jego przyjaciele przyszli, ale czy byli, byli tak, tak, takim oparciem, jakim Job by sobie wymarzył? No nie wiem. Czy Job to planował?
Czy sługa Boży, apostoł Paweł, planował taki energiczny, no tyle zrobił, tyle zborów założył. Nie chcę tutaj się zajmować, czym on zrobił, co on zrobił, czego nie, co, co dokonał, czego nie dokonał. Ale czy on planował, że ostatnie lata swojego życia będzie spędzi na tułaczce po więzieniach? Czy on był zasłużonym sługą Bożym? Jemu się należało ciepłe, wygodne wyrko. Czy on planował, że ostatnie lata będzie tułał się po sądach? A Ezechiel planował? Dzisiaj słyszeliśmy o Ezechielu. Czy on planował, że jako prorok Boży będzie takie rzeczy musiał, jako sługa Boży takie rzeczy będzie musiał robić? Będzie miał zrobić, będzie miał robić. Kto z ludzi planuje dla siebie takie rzeczy? Myślicie, że ja też planuję dla siebie wszystko? Coś, co, co, co tam się dzieje? A wy planujecie dla siebie różne takie dziwne, niezrozumiałe sytuacje? No nie. Bo to nie należy do sługi. On, sługa nie planuje. Sługa Boży, wiedząc, kim jest Jezus, dobrowolnie przed Bogiem daje przebić sobie ucho i jest całkowicie poddany Bogu. Sługa Boży nie planuje oczywiście, z łaski Bożej możemy czynić pewne plany. Jeśli Pan pozwoli, zrobimy to czy i owo. Ale wszędzie, we wszystkim szukamy Bożej woli. Jednakże Boży sługa, przede wszystkim jako, jako sługa, wykonuje wolę Bożą we wszystkich okolicznościach, w których stawia go jego Pan. To wymaga kształtowania w nas charakteru, to wymaga uświęcenia, to wymaga dojrzałości. Ale wiecie co? Możemy mieć różnych panów w swoim życiu. Możemy służyć ludziom w pozytywnym i negatywnym znaczeniu tego słowa. Ale myśmy doskosztowali, doświadczyli, że dobry jest Pan Jezus Chrystus. Że jest dobrym pasterzem, że jest dobrym Panem. Więc z ochotą, z ochotnego serca służymy dla Jego chwały. Dlatego też ja i każdy z nas może skonfrontować się z taką prawdą życiową. Jezus jest moim Panem, czy jest towarzyszem mojego życia?
Uważajmy, bo rozprzestrzenia się trend, rozprzestrzenia się nurt, w którym dziecko Boże relacje z Jezusem wykorzystuje dla własnych korzyści. Wykorzystuje do własnych celów. Psalm setny, który sobie na początku społeczności dzisiejszej przeczytaliśmy. Ostatnio też brat mówił o tym, że cokolwiek wcześniej napisano, ku naszej nauce napisano, ale że też ten przykład z drugiej Mojżeszowej stanowił dla mnie pewną naukę. A na zakończenie psalm setny mówi o tym, że służba Bogu dla dziecka Bożego jest dla niego radością. Psalm dziękczynny. Wykrzykuj Panu, cała ziemio, służcie Panu z radością. Przychodźcie przez oblicze Jego z weselem. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On nas uczynił i do Niego należymy. Myśmy ludem Jego i trzodą pastwiska Jego. Wejdźcie w bramy Jego z dziękczynieniem, w przedsionki Jego z pieśnią chwały. Wysławiajcie Go, błogosławcie imieniu Jego, albowiem dobry jest Pan. Na wieki trwa łaska Jego, a wierność Jego z pokolenia w pokolenie. Takiego Pana, jakiego mamy my, Jezusa Chrystusa, nie znajdziemy nigdzie indziej. Amen.
Amen.